Teraz chciałbym pokazać Ci uniwersalny sposób na wykonanie przekierowań w pliku .htaccess na serwerze, a więc być może jesteś właścicielem sklepu internetowego, właścicielem strony na Joomla, właścicielem strony internetowej postawionej w czystym HTML-u i CSS-ie, wówczas uniwersalnym rozwiązaniem jest wykonanie właśnie przekierowań 301 w pliku .htaccess na serwerze. I teraz chciałem pokazać Ci, jak to zrobić krok po kroku. Tutaj nawet podałem Ci przykładową regułkę, ale pokażę Ci, jak to zrobić za pomocą generatora .htaccess, a więc odwiedzam ten link i tu jest właśnie generator pliku .htaccess. I zobacz, tutaj mamy old file, czyli możemy wykonać przekierowanie z niedziałającej podstrony na działającą podstronę. I zobacz, teraz pokażę Ci krok po kroku, jak to zrobić dla 16 adresu URL w naszym serwisie. A więc kopiuję ten adres URL, który ma status błędu 404, uruchamiam go pod przeglądarką i kopiuję to, co znajduje się po slashu, po nazwie strony głównej. Kopiuję ten adres i wklejam go w polu old file path, czyli wklejam ten niedziałający adres i new file path, jest to nowa odpowiadająca ścieżka. Naszą odpowiadającą ścieżką jest właśnie kategoria blog WordPress w tym momencie, więc uruchamiam ten adres, on działa, jak widzisz, więc kopiujemy to, co znajduje się po slashu, po stronie głównej i wklejamy do generatora .htaccess. I oczywiście klikamy ten przycisk Generate Code. No i zobacz, mamy wygenerowaną regułkę, którą należy wkleić do pliku .htaccess na serwerze. Aby to zrobić, należy zalogować się do serwera strony. Możesz to zrobić za pomocą darmowego programu i bezpiecznego o nazwie FileZilla. Połączenie z serwerem. Loguję się na serwer strony pracabezszefa.pl. Zobacz, tutaj po lewej stronie jestem na dysku komputera, po prawej stronie jestem już na serwerze. Wchodzę do katalogu public HTML, ponieważ w tym katalogu znajdują się pliki. Przed wykonaniem edycji warto byłoby sobie zrobić kopię tego pliku. Trzymając lewy przycisk myszy mogę go skopiować na dysk komputera i mam już kopię. Teraz mogę zedytować ten plik. I tutaj, zobacz, kopiuję sobie tą regułkę z generatora .htaccess, która wykona mi przekierowanie 301 właśnie w tym oto pliku. A więc wklejam tą regułkę, Ctrl S, zapisuję tą regułkę Nadpisuję zmiany na serwerze i zobacz, ta strona o nazwie kategorii blog WordPress, problemy z WordPress, ta regułka htaccess właśnie została wywołana i w tym momencie wykonaliśmy przekierowanie 301 z poziomu pliku htaccess na serwerze. Teraz chciałbym pokazać Ci, jak wykonać jeszcze jedno przekierowanie 301, a więc uruchamiam sobie niedziałający adres i odpowiadającym adresem będzie właśnie ten oto adres. A więc kopiuję w pierwszej kolejności ten niedziałający adres URL i wklejam go właśnie tutaj w polu niedziałającego adresu. I teraz kopiuję adres działający, odpowiadający, czyli kopiuję ten adres i wklejam do generatora htaccess. Klikam Generate Code i w tym momencie mamy już wykonanie przekierowania 301 w generatorze. Kopiujemy ten adres URL i wklejamy do naszego pliku htaccess. Ctrl S, zapisujemy zmiany, nadpisujemy zmiany na serwerze w pliku htaccess i odświeżamy stronę internetową. I w tym momencie wykonaliśmy przekierowanie 301 z poziomu pliku htaccess na serwerze. Ok, mam nadzieję, że teraz już będziesz wiedział, jak to zrobić krok po kroku z poziomu serwera.